Dzień dobry, witam po raz kolejny na kanale i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka gtramtv News. Nie przedłużam, jedziemy. Przedstawiciele firmy Valve postanowili oficjalnie zaprezentować światu konsolę przenośną Steam Deck. Urządzenie mocno przypomina oczywiście Nintendo Switcha, zaś jego premiera została zaplanowana na grudzień bieżącego roku. W naszym kraju musimy liczyć się z wydatkiem wynoszącym co najmniej 1899 zł. Konsola zaoferuje graczom dostęp do biblioteki Steam, dzięki czemu nie będziemy musieli ponownie kupować ulubionych tytułów. Ponadto Steam Deck zostanie wyposażony w 7-calowy ekran dotykowy z panelem, specjalny żyroskop, dwa analogi oraz standardowe przyciski. Jeśli zaś chodzi o specyfikacje oraz poszczególne edycje wraz z cenami, te wszystkie informacje możecie znaleźć na naszej stronie, na którą Was serdecznie w tym momencie zapraszam. Wiemy również, że sprzęt będzie posiadać akumulator pozwalający na zabawę trwającą od 7 do 8 godzin. Co jeżeli okaże się prawdą, będzie dosyć spoko wynikiem. Skorzystamy też z sieci Wi-Fi, usłyszymy wysokiej jakości dźwięk dzięki wbudowanym głośnikom, a także będziemy mogli wykorzystać funkcję Fast Suspend i Resume, która umożliwi zatrzymanie gry w dowolnym momencie. Sprzęt wzbudził spore zainteresowania, bo dzień po zapowiedzi cały nakład został wyprzedany. Dzięki założycielowi strony SteamDB mogliśmy również poznać pierwsze wyniki zamówień. Tym samym przedstawiciele amerykańskiej firmy mają powody do zadowolenia. Jednocześnie osoby odpowiedzialne za wspomnianą konsolę przekonują, że urządzenie nie będzie miało problemów z dryfującymi analogami, z którymi to mierzyły się sprzęty Sony, Nintendo oraz Microsoftu. I tutaj mamy cytat. Przeprowadziliśmy mnóstwo testów niezawodności na naprawdę wszystkich frontach, w tym czynników środowiskowych, no i tego typu rzeczy. Uważamy, że będzie to działać bardzo dobrze. Ludzie będą zadowoleni i myślę, że to świetny zakup. Oczywiście każda część w pewnym momencie może zawieść, ale uważamy, że sprzęt usatysfakcjonuje użytkowników i uczyni ich szczęśliwymi. Powiedział w rozmowie z IGN Yazan Aldehayat, inżynier sprzętu Valve. Ponadto John Ikeda, projektant konsoli Steam Deck, podkreśla, że firma podczas tworzenia wspomnianego sprzętu zdecydowała się na rozwiązania, których jest pewna. Ikeda wyjaśnia, że Valve nie chciało podejmować zbędnego ryzyka, ponieważ wierzy, że klienci by sobie po prostu tego nie życzyli. Jakie są Wasze odczucia? Jakieś oczekiwania? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. A tymczasem 23 lipca bieżącego roku na rynku zadebiutuje rozszerzenie Expedition do popularnej gry Hack and Slash, którą każdy zna, pod tytułem Path of Exile. Deweloperzy ze studia Grinding Gear Games zapowiedzieli dodatek w ramach obszernej transmisji, która odbyła się niedawno na żywo na platformie streamingowej Twitch. Otrzymaliśmy ciekawy zwiastun oraz omówienie nowej mechaniki, jaką wprowadzi wspomniane rozszerzenie. Gracze udadzą się na tytułowe ekspedycje, w ramach których będą poszukiwać wspólnie z wygnańcami zaginionych i niezwykle cennych reliktów. Po zdobyciu unikalnych przedmiotów będziemy mogli udać się do specjalnego handlarza o imieniu Gwennen, z którym to spróbujemy dobić targu. Dodatek wprowadzi do gry Nowe unikalne elementy wyposażenia, aż 19 nowych umiejętności, w tym nowe warianty istniejących już w grze, a także ważne zmiany w balansie rozgrywki. To jednak nie wszystko. GGG zdecydowało się przywrócić do gry znany sprzed około 3 lat tryb Battle Royale pod tytułem Path of Exile Royale. Wówczas został on udostępniony jako żart, ale ostatecznie bardzo się spodobał społeczności, która to namawiała twórców do przywrócenia go. Tryb będzie dostępny w każdy weekend, oprócz przyszłego, kiedy to wystartuje nowa liga i wspomniany dodatek. I będziemy mogli wziąć udział w zabawie na poziomie menu. Następnie każdy będzie musiał stworzyć nową postać i razem z 49 innymi śmiałkami zawalczyć o to, aby pozostać jedynym żywym na arenie. Jak się na to zapatrujecie? Koniecznie napiszcie o tym w komentarzu. A tymczasem miłośnicy kolejnej darmowej gry zresztą, pod tytułem Warframe od studia Digital Extremes mają ze sobą pełen wrażeń weekend. W ubiegłą sobotę odbyła się tegoroczna edycja wydarzeń TennoCon, podczas której deweloperzy zaprezentowali wyczekiwany przez społeczność dodatek The New War. Co w nim? Otrzymaliśmy efektowny zwiastun, po którym zespół podzielił się obszerną, bo aż 30-minutową prezentacją rozgrywki. Choć rozszerzenie The New War do gry Warframe zostało zapowiedziane jakoś dosyć dawno temu, premiera została ostatecznie mocno opóźniona, przez oczywiście pandemię koronawirusa. Digital Extremes postanowiło jednak się nie poddawać i dowiedzieliśmy się, że premiery dodatku możemy spodziewać się jeszcze w bieżącym roku, jednocześnie na wszystkich platformach sprzętowych, czyli wymienię PlayStation 4, PlayStation 5, PC oczywiście, wszystkie Xboxy, no i na Nintendo Switch. Jedną z nowości i zarazem głównych atrakcji The New War będzie możliwość przejęcia kontroli nad innymi postaciami, w tym również przedstawicieli wrogich dla głównego bohatera frakcji. Podczas prezentacji dodatku zobaczyliśmy, jak gracze wcielają się w jednego z Grineer, który musiał stawić czoła świadomym na równinach Eidolon. Następnie zobaczyliśmy świat oczami inżyniera korpusu o imieniu Veso, który z kolei próbuje przetrwać na orbicie niedaleko Ziemi, aby na koniec przejąć kontrolę nad legendarnym Teshinem, należącym do ugrupowania Dax. Jak twierdzą sami twórcy, The New War posiada największą i prawdopodobnie najbardziej rozwiniętą linię fabularną w historii gry. Zresztą jeden z deweloperów ujawnił nawet, że skrypt rozszerzenia ma objętość kilkuset stron, co według mnie robi wrażenie. Niestety wciąż nie otrzymaliśmy dokładnego terminu debiutu. To jednak nie wszystko, ponieważ Digital Extremes poinformował również o dalszych planach dotyczących swojego dzieła. Oprócz tego, że Warframe ma zadebiutować na urządzeniach mobilnych, tak, dobrze słyszeliście, dowiedzieliśmy się, iż produkcja otrzyma wsparcie dla funkcji crossplay oraz cross-save na wszystkich dostępnych platformach sprzętowych. Jakieś komentarze? Zapraszam do sekcji komentarzy. Tak jak obiecali, tak się stało. Przedstawiciele Ubisoftu obiecali niedawno, że zaprezentują nową grę z uniwersum Tom Clancy.
No i francuski wydawca dotrzymał słowa, zaś społeczność otrzymała oficjalną zapowiedź Tom Clancy's XDefiant. Zgodnie z przypuszczeniami mowa o pierwszoosobowej strzelance free-to-play, która ma zostać udostępniona na komputerach osobistych. Produkcję tworzy zespół zlokalizowany w San Francisco. Zainteresowani mogą już zapisywać się do testów na stronie gry. No i zgodnie z tym, co głosi oficjalny opis produkcji, XDefiant to bezpłatna, toczona w szybkim tempie strzelanka w trybie areny, która łączy w sobie intensywną rozgrywkę, spersonalizowane wyposażenie oraz wyspecjalizowane frakcje w postaci drużyn strzelców, nazywanych tutaj buntownikami, które biorą udział w bitwie o dominację. I to tyle w tym temacie. Deweloperzy ze studia Full Circle poinformowali w miniony weekend, że na nadchodzącym pokazie EA Play Live zabraknie gry Skate 4. Twórcy zapowiedzieli jednak, że mają dla graczy małą niespodziankę, która okazała się być materiałem zza kulis prezentującym m.in. urywki z sesji motion capture. Jakby nie było, to zawsze coś. Niestety na pełnoprawny zwiastun gry i prezentację fragmentów rozgrywki będziemy niestety musieli jeszcze trochę poczekać. A osoby, które obawiały się, że prace nad Skate 4 zostały porzucone, no to wy możecie spać spokojnie. Z materiału dowiadujemy się, że studio Full Circle nieustannie rozwija produkcję, a wybrane osoby miały już okazję zobaczyć gameplay. Twórcy zamierzają zbierać różne opinie i słuchać sugestii fanów, by dostarczyć na rynek produkcję, która spełni oczekiwania miłośników serii. Tak przynajmniej twierdzą. Na ten moment nie pozostaje nam więc nic innego, jak uzbroić się w cierpliwość i wypatrywać kolejnych informacji i materiałów ze Skate 4. Miejmy nadzieję, że deweloperzy nie będą nam kazali długo czekać i jeszcze w tym roku zaprezentują fragmenty rozgrywki ze wspomnianej produkcji. No i tą produkcją oraz tym tematem kończymy dzisiejszy odcinek gtramtv News. Mam nadzieję, że film był dla Was interesujący i że dotrwaliście ze mną do samego końca. Jeżeli tak, napiszcie komentarz, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz za uwagę. Widzimy się w kolejnym materiale już niebawem. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.